Nicolas Sarkozy wyszedł z więzienia, to fakt, ale pytanie na jak długo, ponieważ nadal mamy grupę sędziów śledczych, którzy chcą go dopaść i są oni poza wszelką kontrolą. Ta sprawa jest niezwykle kontrowersyjna i to pokazuje, do czego prowadzi sędziokracja. A więc, szanowni państwo, Nicolas Sarkozy, który został skazany w, w pierwszej instancji, pierwszej instancji, podkreślam, o to, że miał wziąć udział w związku przestępczym, po dwudziestu dniach spędzonych w więzieniu wychodzi na mocy decyzji sądu apelacyjnego w Paryżu, który to postanowił, że Nicolas Sarkozy poczeka na proces w drugiej instancji na wolności. Ten proces ma odbyć się w marcu przyszłego roku, a więc do tego czasu Sarkozy będzie na wolności. Ma on jednak dozór policyjny, a więc będzie się musiał stawiać na policji. Ma również zakaz kontaktu z obecnym ministrem sprawiedliwości Géraldem Darmanin. To są warunki, których no, jeśli je złamie, trafi ponownie za kraty. Przypomnijmy również, że Sarkozy stawia czoła innym oskarżeniom. Chodzi między innymi o tak zwaną sprawę Bygmalion. Tutaj chodzi o tym razem rok dwa tysiące dwunasty, gdzie oskarżono Sarkozy'ego o to, że finansował w sposób nielegalny swą kampanię wyborczą. Tutaj czeka on jeszcze na decyzję w kasacji i na wyrok skazujący czy też nie go w tej sprawie. Natomiast sprawa, w związku z którą Sarkozy poszedł siedzieć już po pierwszej instancji, w wyroku pierwszej instancji, to tak zwana sprawa libijska. Więc w skrócie o co chodzi? Chodzi o to, że Sarkozy został oskarżony o to, że w roku dwa tysiące siódmym miał wziąć od ówczesnego włodarza, dyktatora Libii, Muammara Kaddafiego, pięćdziesiąt milionów euro na kampanię wyborczą. Natomiast no, kłopot polega na tym, że nikt tego nigdy nie udowodnił, a więc no, de facto skazano Sarkozy'ego w pierwszej instancji bez dowodów, tylko i wyłącznie na podstawie zeznań, których nie dało się w ogóle potwierdzić, ponieważ osoby, które napisały te zeznania, już nie żyją, jak również na podstawie jednego zeznania przemytnika broni i pośrednika Ziada Takieddina, człowieka, który podczas tego śledztwa zmieniał zeznania dziewiętnaście razy, który zresztą we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku oskarżył prokuraturę o to, że to prokuratura na, na nim wywierała naciski, groziła mu między innymi deportacją, usz-, uszkodzeniem ciała, aby zeznawał tak, prokuratura tego, prokuratura tego chce. Potem świadek zmienił swoje zeznania. Co ciekawe, kiedy to świadek zeznawał, że prokuratura mu groziła, no to sąd uznał te zeznania za niewiarygodne, a kiedy świadek zmienił zeznania i stwierdził, że właściwie to nie prokuratura, ale żona Sarkoziego mu groziła i wywierała na nim jakiś nacisk, to wówczas sąd uznał te drugie zeznania za wiarygodne, co pokazuje <laughs> daleko idącą stronniczość sądu i wymiaru sprawiedliwości, jeśli chodzi o Sarkoziego. I teraz się okazuje, że właściwie Carla Bruni, żona Sarkoziego, również czeka na sprawę, ponieważ jest ona oskarżona o to, że miała wywierać naciski na świadków w sprawie Sarkoziego, czyli człowieku, który zeznawał w dziewiętnaście razy w tej sprawie i zmieniał swoją wersję, już jak mówiłem, dziewiętnaście razy w, w tym śledztwie, tak? Zresztą warto również nadmienić, że Ziad Takieddine zmarł de facto dwa dni przed ogłoszeniem wyroku w pierwszej instancji w sprawie Sarkoziego w więzieniu w Libii. W tajemniczych okolicznościach też nie wiadomo, co się tak naprawdę wydarzyło. A więc, szanowni państwo, no ta sprawa jest no, niezwykle kontrowersyjna, ponieważ no, jeśli chodzi w ogóle o tą sprawę libijską, o te pieniądze, które Sarkozy miał wziąć yy, od Kaddafiego, już narosło, narosło już naprawdę tyle legend, tyle opowieści, tyle półprawd, różnych dziwnych historii, yy, że na tym etapie już trudno w, w, określić, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. Sarkozy był wręcz oskarżony o to, że zlecił zabójstwo Kaddafiego, że właściwie mm, doprowadził do interwencji francuskiej w Libii w roku dwa tysiące dwunastym właśnie po to, żeby zlikwidować Kaddafiego, który miał podobno mu grozić, że jeśli ten nie będzie go bronił, to on ujawni jakieś tam dowody na to, że Sarkozy brał od niego pieniądze. A więc mnóstwo opowieści powstało na ten temat, mnóstwo książek. Faktem jest jednak, że nikt nigdy niczego nie udowodnił i nie ma cienia dowodu na to, że w ogóle ta sprawa istniała, więc czy ta sprawa w ogóle jest prawdziwa, nie wiadomo. Znaczy, właściwie jedyną rzecz, którą udało się udowodnić prokuraturze po w, w dwunastu latach śledztwa, to to, że współpracownicy Sarkoziego z tamtego okresu, czyli Claude Guéant i Brice Hortefeux, faktycznie w roku dwa tysiące szóstym wyjeżdżali do Libii. Natomiast no, ci panowie byli urzędnikami państwowymi, no, byli oni ministrami, tak? A więc no, wykonywali podróże służbowe, no i podczas tych podróży służbowych mieli podobno prowadzić jakieś ustalenia z Kaddafim, czego nigdy nikt nie udowodnił, tak? Znaczy to są doniesienia medialne, niepotwierdzone właściwie przez żadne dowody. Natomiast na podstawie no, tych właściwie pomówień, domniemań, tak, jakiś, poszl-, jakiś, jakiś poszlak, sąd uznał, że właściwie Sarkozy o tym nie mógł nie wiedzieć i w związku z powyższym, że nie mógł nie wiedzieć o tym, co robią jego ludzie, to tak na wszelki wypadek skazuje go, uznaje go za, za winnego w tej sprawie, w sprawie, której nie ma tak naprawdę, ponieważ nikt nie udowodnił, że to wszystko się wydarzyło kiedykolwiek, że to w ogóle miało miejsce, w sprawie wzięcia pieniędzy, których nigdy nikt nie odnalazł, tak?
A więc no, sprawa no, niezwykle kontrowersyjna, która pokazuje y, jakąś daleko idącą patologię w, w wymiaru sprawiedliwości we Francji, albo być może grupy ludzi, która po prostu postanowiła, że wykończy człowieka y, i użyła do tego państwa, y, środków publicznych, wszelkich możliwych środków, żeby tego dokonać, tak? Ponieważ y, mówimy tutaj o kwocie, którą Sarkozy miał wziąć, jeśli w ogóle to jest prawda. Y, Chodzi o pięćdziesiąt milionów euro, natomiast to śledztwo od samego początku kosztowało francuskiego podatnika sto, sto milionów euro, tak więc dwa razy tyle, ile podobno Sarkozy miał przytulić w tej sprawie, tak? To, to po pierwsze. Po drugie, trzydzieści osób mniej więcej, trzydzieści prokuratorów pracowało przy tym śledztwie, tak? Około trzystu prokuratorów. W różnych czasach było to mniej albo nawet więcej. Plus asystenci i całe grupy techniczne, a więc w sumie ponad sto osób zaangażowanych, tak, w to śledztwo. Potężne środki wydane, potężna logistyka, wyjazdy zagraniczne, żeby ustalić co? No właściwie nic. A więc no, prokuratura właściwie w tej sprawie nie ustaliła niczego. Mamy doniesienia medialne, które opierały się o jakieś notatki byłych służb specjalnych libijskich z okresu Kaddafiego, gdzie już udowodniono, że te notatki były fałszywkami. Mamy jakieś tam zapisy byłych ministrów Kaddafiego, którzy prosili o azyl polityczny we Francji, a więc można założyć, że również mogli oni jakoś tam być po prostu pod wpływem kogoś, kto miał wpływ na to, czy azyl dostaną, czy go nie dostaną. Faktem jest, że w tej sprawie po prostu nie ma żadnych dowodów. Nie ma żadnych dowodów. Nie ma nawet dowodów na to, że ta sprawa istniała. A więc no, to nie chodzi właściwie o to, czy Sarkozy jest winny, czy niewinny. Znaczy, ja osobiście tego nie wiem i nie powiem Państwu, czy on jest winny, czy nie, no bo skąd miałbym to wiedzieć. Natomiast y, pogwałcono właściwie no, dwie zasady w jego przypadku. Po pierwsze, y, y, zlikwidowano w jego przypadku domniemanie niewinności i przyjęto domniemanie winy, winy, uznano, że Sarkozy jest winny, koniec, kropka. A po drugie, skazano człowieka bez dowodów. Znaczy, no nie ma żadnych dowodów, yy, nie ma dowodów, że sprawa była, nie ma dowodów na to, że kasa była. Yy, właściwie nie ma nic, tylko są zeznania człowieka, który zmieniał te zeznania dwadzieścia razy i na tej podstawie yy, skazuje się byłego prezydenta francuskiego na więzienie w pierwszej instancji. I tutaj kolejna kontrowersja. Dlaczego Sarkozy poszedł siedzieć już po wyroku w pierwszej instancji? Ano dlatego, że we Francji zmieniono prawo w roku dwa tysiące szesnastym po zamachach terrorystycznych i stworzono możliwość osadzania niezwykle groźnych przestępców już po wyrokach pierwszej instancji. Chodziło o to, żeby ci nie mogli na przykład uciec, tak, z Francji po wyroku pierwszej instancji, nieprawomocnym wyroku, albo żeby po prostu nie mogli przeprowadzić jakiejś działalności przestępczej, czy też terrorystycznej. No i tego prawa użyto przeciwko Sarkoziemu, ponieważ uznano, że Sarkozy może mataczyć w śledztwie i może stanowić zagrożenie tak naprawdę dla tego śledztwa. W związku z powyższym trzeba go osadzić w więzieniu już po pierwszej instancji. Znaczy, to jest niebywałe. Znaczy, mamy byłego prezydenta Francji, o którym to sąd mówi, że on może być zagrożeniem dla kraju, że może być, nie wiem, zamachowcem, tak, że może zrobić zamach, zamach terrorystyczny, nie wiem, kogoś zamordować, czy wręcz uciec. I w związku z powyższym osadza go już po pierwszej instancji w więzieniu. Więc to sprawa po prostu niebywała, yy, która pokazuje, że mamy do czynienia z grupą, po prostu grupą, która prowadzi wojnę, tak? Prowadzi swoją własną wojnę z centroprawicą. Ta wojna trwa już trzydzieści lat. Ona zaczęła się w okresie prezydentury Jacques'a Chiraca. Wówczas Jacques Chirac jako świeży prezydent został oskarżony o to, że jako mer Paryża wcześniej, czyli przed prezydenturą jako mer Paryża, miał brać łapówki od sektora budowlanego. Wówczas dowody były, natomiast sprawa właściwie jakoś tam nie wystartowała, no bo to był okres, gdzie faktycznie Chirac był silny. I no faktem jest, że Chirac wykończył parę osób, tak? Wykończył parę osób, zniszczył parę karier, wykończył kilku sędziów. To jest fakt. Natomiast ta wojna trwała nadal. Potem udało się tej samej grupie sędziów, która walczyła z Chiraciem i jego klanem, jego grupą, dopaść jego premiera Alaina Juppé za domniemaną korupcję w mieście Bordeaux. Juppé chwilę posiedział. Udało się im również skazać symbolicznie byłego premiera Edouarda Balladura. No i potem przyszła kolej na Sarkozy'ego, który też faktycznie walczył z tą grupą, czy też bardziej oni walczyli z nim. No i faktem jest, że Sarkozy jest tym politykiem francuskim, który najczęściej spotyka się z wymiarem sprawiedliwości. No i sprawa libijska, więc dwa tysiące dwunasty rok, trwa kampania wyborcza, raptem pojawiają się publikacje portalu lewicowego Mediapart, z których to publikacji ma wynikać, że Sarkozy miał wziąć pieniądze w roku dwa tysiące siódmym od Kaddafiego. W międzyczasie już udowodniono, że dokumenty, które Mediapart publikował, nie były prawdziwe. Co ciekawe, medium nie poniosło żadnych konsekwencji. To też ciekawa sytuacja, gdzie medium publikuje fałszywki, nie sprawdza tego, co publikuje i nie ma żadnych konsekwencji. Co ciekawe, prokuratura na początku opierała się na tych dokumentach, a potem się z tego wycofała i też jakoś nie ma tutaj żadnego wytłumaczenia, ani nawet konsekwencji służbowych wobec tych, którzy opierali się na fałszywkach, nawet tego nie sprawdzili. Potem się okazało, że to są fałszywki i po prostu uznano ten fakt zwyczajnie pominąć, tak? A więc o co chodzi? No po prostu grupa ludzi wykorzystała wymiar sprawiedliwości, nadal go wykorzystuje po to, żeby dokonać wendety, bo mają poczucie krzywdy, bo uważają, że w Sarkozy Przedtem Chirac, Juppé, Balladur, czyli politycy centroprawicy, którzy niektórzy już nie żyją, inni są emerytami, po prostu zrobili im jakąś krzywdę i wykorzystując do tego państwo, prokuraturę, środki publiczne, ci prokuratorzy, sędziowie śledczy po prostu się na tych ludziach mszczą, tak? I robią to totalnie bezkarnie i poza wszelką kontrolą. Dlatego, że no, wymiar sprawiedliwości jest niezależny we Francji. Do tego dochodzi, że ci ludzie nawet grożą obecnym politykom. Bo mamy ministra sprawiedliwości obecnie urzędującego Géralda Darmanina. Gérald Darmanin spotkał się z Sarkozym jeszcze przed jego osadzeniem. Wiadomo, że był również u niego w więzieniu. No i teraz mamy co? Mamy decyzję sądu apelacyjnego w Paryżu, który mówi, ok, Sarkozy wychodzi, ale pod warunkiem, że minister się z nim już nie spotyka, tak? Yy, tak więc też ciekawa sytuacja, gdzie sędzia mówi ministrowi, że on nie ma prawa się spotykać z Sarkozym, bo to jest jakiś, yy, yy, bo to jest jakiś, jakiś element zagrożenia mataczenia w śledztwie. To, to, to jakby ta sytuacja jest niepoważna, tak? A więc yy, ja chcę powiedzieć jasno, czy sprawa nie jest polityczna, czy to nie jest tak, że obóz obecnie rządzący we Francji mści się na Sarkozym. To jest tak, że po prostu grupa sędziów postanowiła dokonać yy, swojej wendety, to po pierwsze. A po drugie chodzi o to, że inna grupa na to im pozwala, no bo jeśli miałoby się okazać, że oskarżenia wobec Sarkoziego po prostu jakby nie trzymają, tak, poziomu i w ogóle są, są nieprawdziwe, nieudokumentowane, no to co to by oznaczało? To by oznaczało, że grupa prokuratorów pod wodzą ich przełożonych, tak, za ich pozwoleniem prowadziło jakieś śledztwo za potężną kasę, wykorzystując do tego środki publiczne, struktury państwa, że niczego nie ustalono i właściwie jeszcze, że robiono to w celach prywatnych, tak? A więc no, są dwie opcje. Albo uznamy, że Sarkozy jest winny, albo uznamy, że w tej sprawie doszło do niezwykle daleko idącej patologii w wymiarze sprawiedliwości. No i wymiar sprawiedliwości wybiera jakby tą pierwszą opcję, ponieważ lepiej wykończyć Sarkoziego, niż przyznać się do winy. Tak trzeba to rozumieć. I tutaj często komentatorzy mówią o tym, że ta sprawa jest podobna do sprawy Marine Le Pen. No nie do końca, ponieważ o ile faktycznie no było takie parcie, żeby dopaść Marine Le Pen, o tyle no jednak w jej sprawie udowodniono jej to, że wzięła te pieniądze. Tak? Ona została oskarżona o to, że wykorzystała środki europarlamentarne do działalności krajowej swoich struktur partyjnych. No i, no i najwyraźniej tak się stało, ponieważ udowodniono, że są na to konkretne dowody, świadkowie i tak dalej. Zresztą sama Marine Le Pen w przypływu, zdaje się, emocji, destabilizacji przyznała, że, że wzięła tą kasę, potem się z tego wycofała, potem twierdziła, że tak wzięła, ale że miała prawo ją wziąć. Tak więc no tutaj, o ile faktycznie, no jeśli chodzi o Marine Le Pen, sprawa no, nie jest czysta, ale były dowody i udowodniono jej to, że te pieniądze wzięła, tak? Natomiast on też wyrok dość surowy, ponieważ już po wyroku w pierwszej instancji ma zakaz startu w wyborach na pięć lat. Jej sprawa w apelacji ruszy w przyszłym roku.
Natomiast w sprawie Sarkoziego sytuacja jest kompletnie inna, czy sytuacja jest zgoła inna, tak? Czy mamy y, byłego prezydenta Francji, któremu nikt niczego nie udowodnił, tak? Absolutnie nikt niczego nie udowodnił. Co więcej, nawet nie udowodniono mu, że była jakaś sprawa, że w ogóle to się wszystko wydarzyło, że to jest coś więcej niż jakiś tam wymysł medialny, czy jakaś tam bajeczka napisana przez y, y, ludzi mających dobrą wyobraźnię. Nie odnaleziono nigdy pieniędzy, znaczy nikt nie odnalazł tych pieniędzy, które niby miały być y, przekazane Sarkoziemu. Nie ma dowodów, że ta kasa w ogóle istniała, nie ma nic tak naprawdę. A więc nie ma dowodów, nie ma sprawy, jest y, parę świadków, y, którzy są niewiarygodni, dlatego że mogli być obiektem szantażu i zresztą byli ministrami Kaddafiego y, i zeznawali na piśmie, tak naprawdę nie face to face. Właściwie mamy tylko jednego świadka, który zeznawał face to face, ale to jest przemytnik broni, y, przestępca, człowiek, który zeznawał swoje, zmieniał swoje zeznania dziewiętnaście razy podczas tego śledztwa. dwanaście lat śledztwa, sto milionów euro wydanych na to śledztwo, dziesiątki osób zaangażowanych w to śledztwo, struktury państwa, logistyka, żeby właściwie dojść do niczego, tak? I na podstawie zero dowodów uznano, że Sarkozy, skoro musi być winny, to jest winny i skazano go tak na wszelki wypadek. Czy to jest jakby sytuacja niebywała, której w ogóle nie należy porównywać do tego, co dzieje się w Polsce, jeśli chodzi o rozliczenia, ponieważ na przykład jeśli chodzi o ym, Romanowskiego, Mateckiego, są dowody, tak? Czy Ziobry, Ziobry w postaci w, nagrań Tomasza Mraza, tak? Są zeznania, są świadkowie, a tu nie ma nic, tak? Znaczy, po prostu uznajemy, że gość jest winny i ponieważ my wiemy, że on jest winny, nie ma dowodów właściwie na nic, nawet na to, że w ogóle była taka sprawa, ale y, nic to Baśka, nic to, y, facet jest winny, to ma iść siedzieć, tak? Bo my chcemy, żeby poszedł siedzieć. A więc no, sytuacja niezwykle szokująca, no, która pokazuje, że no nie może być tak, że, że jakaś tam grupa sędziów, ponieważ są niezależni, przez niemal piętnaście lat prowadzi swoje prywatne śledztwo yy, po to, żeby się zemścić, wykorzystując do tego właściwie państwo, wymiar sprawiedliwości, pieniądze państwowe, yy, struktury państwa, yy, żeby wykończyć gościa, bo oni sobie tak tego życzą, tak? Znaczy, to jest sytuacja po prostu niebywała. I mm, oczywiście, znaczy wymiar sprawiedliwości powinien być niezależny, ja się zgadzam, tylko też powinien być pod jakąś kontrolą. No bo rozliczenia powinny być, oczywiście politycy powinni odpowiadać za swoje, za swoje przestępstwa, jeśli taki się dopuszczają, ale no sorry, muszą być dowody. Znaczy, i ja chcę powiedzieć wyraźnie, ja nie wiem, czy Sarkozy jest niewinny. I ja tego nie przesądzam, ja tego nie wiem. Natomiast no, w normalnym państwie, w państwie praworządnym, tak, demokratycznym to jest tak. Są dowody, na twoją winę jesteś winny, nie ma dowodów, sorry, tak, wychodzisz, nie? Nie ma sprawy. A tutaj nie mamy właściwie dowodów na to, że była jakakolwiek sprawa. Nie mamy dowodów, że była jakaś kasa. Nie mamy dowodów w ogóle, że cokolwiek było, tak? Mamy gościa, który dziewiętnaście razy zmienia swoje zeznania I kiedy zeznaje tak, jak prokuratura sobie tego życzy, to jest wiarygodny. A jak zeznaje inaczej, to już jest niewiarygodny, tak? <laughs> I do tego dochodzi, że obecnie żona Sarkozy'ego też może pójść siedzieć, dlatego że właśnie ów świadek, który zresztą już nie żyje, jak już, jak już mówiłem, zeznał, że to było chyba bodajże jego siedemnaste zeznanie na dziewiętnaście, a więc to była jego siedemnasta wersja, że właściwie Carla Bruni wywierała na nim nacisk, żeby zmieniał zeznania i żeby um, obciążał prokuraturę. I jakby i, i to, tą wersję prokuratura przyjęła i sąd dał tej wersji um, obieg i uznał ją za wiarygodną, ale w wersji szesnastej, gdzie świadek mówił, że prokuratura mu groziła, no tą wersję już sąd uznał za niewiarygodną, tak? I Carla Bruni obecnie czeka na sprawę i kto wie, czy jej nie posadzą, tak? No bo jest żoną Sarkoziego. A więc, szanowni państwo, tu nie chodzi o to, czy ktoś Sarkoziego lubi, czy go nie lubi. Ja na niego nie głosowałem nigdy, uważam, że prezydentem był takim sobie yy, i tyle, tak? Tylko jakby tu chodzi o jakieś, jakieś, no nie, jakieś zasady w państwie demokratycznym, państwie prawa. No, jeśli, jeśli można wykończyć byłego prezydenta, dlatego że on się wpisywał w jakąś tam wojnę, którą prowadzą z nim sędzi, sędziowie śledczy, bo ta wojna zaczęła się yy, z jego szefem, czyli z Chiraciem. trzydzieści lat wcześniej, ona trwała trzydzieści lat i właściwie Sarkozy jest ostatnim, który właściwie jeszcze jest, można powiedzieć, na nogach i jest ostatnim, którego można wykończyć i ukarać, po prostu załatwić. I się go załatwia przy wykorzystywaniu, wykorzystaniu struktury państwa, aparatu państwowego, no to, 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 to nie jest okej, to już nie jest demokracja. Natomiast to ciekawe, że jakoś nikt nie pociąga do odpowiedzialności tych mediów, które publikowały artykuły bez dowodów, tak? Na podstawie w sumie czego? Dokumentów, które uznano właściwie za fałszywe, jakoś nie ma sprawy. Jakoś nikt nie, nie pyta o to, gdzie się podziały te pieniądze, które prokuratura wykorzystała na to śledztwo. No sorry, sto milionów euro poszło na śledztwo, na co tak tą kasę wydano, tak? Nikt nie pyta o to, co prokuratura przez dwanaście lat robiła. No bo mamy dwanaście lat śledztwa, yy, z którego nic nie wynika, yy, a więc no co ta prokuratura robiła, tak? I jakby gdzie są te dowody i to wszystko, co miało się na tą, na tą sprawę złożyć. Natomiast mamy wyrok sądu, yy, który uznaje, że człowiek jest winny, bo ma być winny, to trzeba go skazać na wszelki wypadek, jeszcze go zamyka, tak na wszelki wypadek, bo podejrzewa się byłego prezydenta Francji o to, że nie wiem, że może zrobić zamach terrorystyczny, tak, przed swoją apelacją. A więc wykorzystuje się prawo, które stworzono dla naj, naj, najcięższych tak naprawdę przestępców, żeby zabezpieczyć Francję przed zamachami, yy, przeciwko prezydentowi Francji, którego się oskarża o to, czy podejrzewa się go o to, że on czekając na apelację może, nie wiem, zrobić zamach terrorystyczny we Francji, tak? Czy nie wiem, czy zamordować kogoś, czy, czy wyjechać. Czy to jest niebywałe. Trzeba też powiedzieć, że Sarkozy yy, zachował się, można powiedzieć, no, bardzo obywatelsko w tej sytuacji, bo po pierwsze z Francji nie wyjechał, chociaż naprawdę mógł. Yy, po ogłoszeniu tego wyroku, gdzie wiedział, że pójdzie siedzieć, yy, został w kraju. Dwa, dwa tygodnie później poszedł do prokuratury, gdzie usłyszał datę swojego osadzenia w więzieniu, do którego to zresztą sam się stawił, tak, na wyznaczony czas, godzinę i dzień. Tak więc on Sarkozy zachował się w tej sprawie, można powiedzieć, no elegancko, wzorowo, obywatelsko. Co nim by nie myśleć, tak, tak, tak się stało. No więc kto na tym zyska? No, zobaczymy, znaczy, czy Sarkozy zrobi na tym politykę, no to się okaże. Natomiast to, co warto mieć na uwadze, no to, że we Francji mamy problem. I to poważny. No bo jeśli do tego dochodzi, że wymiar sprawiedliwości już się tak bardzo uniezależnił od państwa, od polityków, że właściwie robi sobie co chce za pieniądze publiczne, prowadzi jakieś śledztwa, z których nic nie wynika, uznaje, że ktoś jest winny, chociaż nie ma na to dowodów, ewidentnie na to nie ma dowodów, zamyka go w więzieniu tak na wszelki wypadek, kiedy wyrok nie jest prawomocny, posługując się prawem stworzonym w okresie zamachów terrorystycznych, no to mamy problem, tak? Mamy problem i to już nie jest demokracja. A więc no to pokazuje jednak, że we Francji mamy poważny problem i Sarkozy yy, naprawdę no, stał się ofiarą no, sytuacji niezwykle patologicznej, tak? A więc no nie porównujmy tego, co dzieje się we Francji z tym, co dzieje się w Polsce, no bo yy, jak już mówiłem, w sprawie Mateckiego, Ziobry, yy, Morawieckiego, no jest całe multum dowodów i świadkowie, tak? A w sprawie Sarkoziego nie ma cienia dowodu, nie ma niczego. Jest świadek, który zeznawał dziewiętnaście razy yy, co innego i to ma być dowód na winę Sarkoziego, tak? A więc no, to też pokazuje, jaką patologią może być sędziokracja. Kiedy to właściwie sędziowie są, są, są wolni, bezkarni, robią co chcą i ponieważ trzydzieści lat temu powstała jakaś wojna, jakiś konflikt, tak, pomiędzy grupą sędziów śledczych, którzy faktycznie, zgadzam się, zostali potraktowani fatalnie przez Chiraca, który nadużywał władzy trzydzieści lat temu i ta wojna trwała. I faktycznie y, ludzie potracili pracę, zniszczono karierę, to się wszystko zgadza. Ale to nie jest jeszcze powód do tego, żeby ci ludzie trzydzieści lat później, wykorzystując struktury państwa, mścili się właściwie na ostatniej żyjącej osobie z tamtego czasu, po to, żeby postawić na swoim i go wykończyć i jakby prowadzić swoją własną wendetę za pieniądze publiczne. No bo jaki jest morał tej historii? Jeśli żyjemy w kraju, gdzie można tak po prostu wsadzić za kratki byłego prezydenta Francji, tak, bez dowodów, yy, właściwie bez sprawy, bez świadków, ponieważ uznajemy, że on jest winny, tylko po to, bo chcemy go wykończyć i tylko po to, żeby się jakby samemu oczyścić, tak? No bo, no bo co? No bo jak się okazało, że Sarkozy jest niewinny albo że nie ma sprawy, no to by trzeba było zapytać, no to co ci sędziowie i ci prokuratorzy robili przez dwanaście lat, a więc po to, żeby wymiar sprawiedliwości był czysty, Sarkozy musiał pójść siedzieć, tak?
No to jeśli można wykończyć byłego prezydenta tylko po to, żeby samemu mieć czyste ręce i święty spokój i satysfakcję, no to sorry, ale można wykończyć każdego. I mnie to po prostu przeraża. Tak więc no, to co dzieje się we Francji, jeśli chodzi o Sarkozy'ego, to jest naprawdę, to jest brudna sprawa. To jest ohydna sprawa. I tu nie chodzi o politykę, tu chodzi o to, że jakaś grupa ludzi yy, ma możliwość wykorzystania państwa do tego, żeby wykończyć swojego przeciwnika i to robi. I się okazuje, że nawet minister nic z tym nie może zrobić, bo ci teraz grożą ministrowi, yy, że jeśli on się spotka z Sarkozym, to poniesie konsekwencje Sarkozy i on sam też, tak? A więc no, no nie, no czy coś tu chyba nie gra. Naprawdę sprawa jest, no sprawa jest niezwykle obrzydliwa. I tu nie chodzi o politykę, tu, tu chodzi o, o państwo, tak, które no, gdzieś się stacza, no można powiedzieć, no to gdzieś się stacza, no bo jeśli mamy sytuację, gdzie mamy kompletnie bezkarnych sędziów, bez, kompletnie bezkarnych sprawiedliwości, który robi sobie co chce i wykańcza byłego prezydenta, no to może wykończyć każdego, tak? Yy, czy tak, czy tak to powinno wyglądać? No nie wiem, niech sobie każdy na to pytanie odpowie. Mam nadzieję, że przybliżyłem troszkę Państwu to, co się obecnie dzieje w Francji w sprawie Sarkoziego. Jestem do dyspozycji wszystkich mediów, którzy chcą się skontaktować ze mną w tej sprawie. Mój adres e-mail to stefanik kropka zbigniew małpa lapost kropka net, drugi adres zbyszek kropka stefanik małpa gmail kropka com. Numer telefonu jest mediom mój znany, nie podaję go w tym nagraniu, ale jest on znany mediom, a więc jestem do Waszej dyspozycji. Mediów, jak również tych Państwa, których ta sprawa interesuje, również na portalach społecznościowych, tak jak na przykład Messenger, Telegram, Instagram, Sygnał. Tymczasem dziękuję Państwu za uwagę i poświęcony czas. Do usłyszenia, do zobaczenia.